Moi kochani, no i przyszedł czas na ametyst. Piękny, ezoteryczny minerał, który jest nazywany oczywiście kamieniem, kamieniem spokoju oraz, moi kochani, duchowej mądrości. Moi drodzy, ametyst z jego urzekającymi odcieniami, jakie widzimy, czyli fioleto, od fioletu, moi drodzy, do, do bladego lawendowego takiego odcienia po głęboką purpurę, właściwie bym powiedział, jest jednym z najbardziej cenionych kamieni w świecie geologii oraz oczywiście ezoteryki. Jego piękno w połączeniu z wyjątkowymi właściwościami energetycznymi czyni go ulubionym wyborem dla wielu ezoteryków. Twardość ametystu, moi drodzy, wynosząca siedem w skali Mohsa, świadczy o jego trwałości oraz odporności. A jakie ametyst, moi drodzy, ma właściwości energetyczne? Jest on kamieniem o bardzo, o ogromnej wibracji, kojarzonej, moi drodzy, często z oczyszczeniem, ochroną i duchowym podnoszeniem właśnie na duchu, taką, takim duchowym wsparciem. Uważa się, że ametyst promuje spokój umysłu, redukuje stres i ogólnie otaczający nas niepokój, a także wspiera medytację i duchowy rozwój. Jego fioletowe światło ma zdolność transformacji negatywnych energii w co właśnie, moi drodzy, w miłość. A jak ametyst wpływa na emocje i nasz umysł? Moi drodzy, kamień ten działa naprawdę uspokajająco. Na emocjonalne burze, pomagając w osiągnięciu wewnętrznej równowagi oraz osiągnięciu harmonii. Ametyst wspiera jasność umysłu, ułatwiając podejmowanie decyzji i przyczyniając się do głębszego rozumienia siebie i otaczającej nas rzeczywistości. Jego energetyzujące właściwości mogą również pomóc w przezwyciężeniu uzależnień i niezdrowych powiązań. A jak ametyst działa na nasze czakry? Na pewno działa na czakrę trzeciego oka. Jest on z nią ogromnie, mocno, silnie związany, moi drodzy, dlatego sprzyja to rozwojowi naszej intuicji, wewnętrznej mądrości oraz zdolności oczywiście psychicznych. Również ametyst działa na czakrę korony. I jako kamień duchowego przebudzenia ametyst wzmacnia nasze połączenie z wyższymi sferami świadomości i ułatwia medytacyjne oczywiście stany umysłu.
A i teraz, moi drodzy, korzyści zdrowotne z noszenia, z używania ametystu. Jest on naprawdę ceniony za swoje właściwości uzdrawiające. Tak, uzdrawiające, a szczególnie w łagodzeniu bólu, redukcji napięcia mięśniowego oraz wspierania zdrowego snu. Jeżeli ktoś ma kłopoty ze snem, no to, moi kochani, ametyst. Może również przyczynić się do poprawy jakości powietrza w pomieszczeniu. Tak, moi kochani, kiedy jest używany jako część oczywiście naturalnych metod oczyszczania aury i oczywiście powietrza. A jakie ametyst ma, moi drodzy, zastosowanie duchowe oraz magiczne? W praktykach duchowych ametyst jest używany jako narzędzie do głębokiej medytacji, ale też do rozwoju duchowego i ochrony przed negatywnymi energiami. Będzie on nam służył jako kamień ochrony podczas podróży astralnych, w które się wybieramy, ale też i innych praktyk metafizycznych, więc jeżeli podróżujecie poza ciałem, to tylko, moi drodzy, ametyst. Jego fioletowe światło jest często dlatego wykorzystywane w rytuałach oczyszczających i konsekrowaniu przestrzeni, no, sakralnych, tak to powiedzmy. Jakie znaczenie ma, moi drodzy, ametyst, jaką, jak współ, z jakimi znakami zodiaku współpracuje w ujęciu astrologicznym? A więc, moi drodzy, rezonuje on szczególnie z rybami, wodnikami oraz strzelcami, wspierając ich duchowy rozwój, intuicję oraz pragnienie wiedzy, ale też uzyskania prawdy. Moi drodzy, ametyst z jego niezwykłymi właściwościami i pięknem jest kamieniem, który przyciąga tych, te wszystkie osoby, które szukają spokoju, duchowej mądrości i głębszego zrozumienia uniwersalnych prawd. Jego fioletowe światło służy jako przewodnik na ścieżce duchowego przebudzenia, ale też i samoświadomości. Także, moi kochani, obserwujcie kanał, komentujcie kanał, subskrybujcie kanał. Trzymajcie się, do następnego filmu. Hej, moi drodzy.